Nie was, to daje szczęście. Mam w kartach notatnika zapisane lata wcześniej. Teraz mogę żyć tak, jak nie żyło się we śnie. Ciągle na sobie kwit, nie muszę czekać na pierdolę snap i tak wiem, co się dzieje dookoła. Pierdolić to będą zawsze, ja pokażę, że podołam. Wśród swoich świeci słońce, nieważne jaka pogoda. Mój lud za mną stanie jak za Chapo Sinaloa. Mój trud nie znaczy nic, jak wyznaczymy cele. Wbijam chuj w twoją opinię, mnie i tererere przelew. I nie obchodzą środki, a obchodzą rezultaty. Mówią mi, że jestem słodki, ponoć podobny do taty. Ale to chyba dobrze, bo się uganiają suki. Ja w mieście jestem idolem, ciebie ganiają za długi. Right swoim torem, przy tym uważam na muki. Jak mój ziom będzie pierwszy, mogę być na miejscu drugim. Chodzę w kurtce Moncler, żeby oczepić serce. Chcę duże pieniądze, problemy są jak Semtex. Wiemy to oboje, że tak coś więcej. Nie zmarnuję ani chwili, powiedz mi, gdzie jest to.
Tutaj Putas, jestem pod ostrzałem, L Z nieczyste.
Tam kurwa nowi rekruci do chuja.
No lorowo to twoja postać umarła i jesteś nową postacią.
Kurwo jebana!
Kurwa!
Ale mnie wkurwił teraz śmieć pierdolony, ty.
Oj, chcieli, oni nawalają.
Halo, Putas do Viper, co tam się dzieje na tym L Z?
Podjechało auto. Z dwoma żołnierzami.
A. Super, mogę lądować?
Ja poczekaj, aż dym opadnie.
Nie wiem, ląduj. Ja nic nie widzę.
Osze, oszalej w sumie ten dym z działek, co masz po boku.
Jaki dym? Jaki dym?
Czekaj, kurwa, bo napierdala coś do mnie, jakieś auto z dwoma...
Jaki dym napierdalasz? Powtórz. Weź w lewo, weź w lewo, weź w lewo.
On chce, żebym w dym napierdalał.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Powtórz?
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Żółto-biały dym.
Tak, jeszcze.
Tam napierdalał.
Co ja będę się z działka pierdolił?
Ostrzał efektywny?
Chyba tak. Efektywny?
Efektywny. Efektywny.
O, jebło. Elo.
Na lewo teraz.
Możesz lądować.
Wodą zawija. Ej. O bitach do celu to moje życie chyba.
Przyjąłem, otwieram ogień do miasta Chateau de Jabol.
Tłumaczę w niebie, dlaczego tak wciąż zawijam.
Rocznik bieżący.
Stawy znieczula, więc nie wiem, jak złożyć rąk w modlitwie. Muszę poradzić sobie z tym, co pchają mi pod nogi.
Gromie od młodu miejsca szukam na Olimpie. Nigdy nie miałem, więc nie czekam, aż pozwolisz. Widziałem dużo, więc tęczówki są jak szkło w chmurach. Zostawiam mój wzrok, tam chcę spoczywać. Nigdy w planach moich był umywać rąk. Przyjmuję twardo na splot życia, chcę to używać.
Kutas, shift fire na south, shift fire na south, na budynki.
Zbierana głowa, oni pewni, że to boli. Widzę grubą przyszłość, nie mów, że mam iść powoli. Wypełniam organizm tym, co zwiększa puls przy skroni. Mamy znamię na twarzy. Pełny notatnik gira. Wersy się ciągną w milach.
Ja wpadam w trans o każdej porze, kiedy rzucam wers w I nie zamykam oczu, kiedy patrzę przed siebie i dalej.
Kutas, trzymaj ogień.
Ty nie widziałeś bloków, jesteś pod damą tutaj.
Idziemy do miasta.
Częściej niż pory roku, jak bipolar zmieniam swoje zdanie. Nie zaglądam w wasz kabaret, nie zaglądam w wasz bałagan. Do siebie możesz pretensje mieć, jak muza ci nie siada. Jestem z L D Z, kładę linię, tu nie w Stanach. Chodzę all day fresh i nie zawsze trzymam balans. Jak tworzę coś, to rzadko kiedy mam coś na uwadze. Choćbym zginąć miał, to trafię w cel, ja tak jak kamikadze. To zależy.